Dlaczego chodzisz na motor?
Bo to są emocje, bo jestem związana z miastem Lublin, także i no, przywiązałam się do tego klubu, nie ukrywam, i przychodzę tutaj z moimi kumplami, z moją siostrą i to są niezapomniane chwile.
Jak przyszłam tu pierwszy raz i usłyszałam ten dobieg, no to zakochałam się po prostu i uważam, że Motor ma najlepszych kibiców i też chcę być ich częścią i chodzenie na motor jest super i polecam każdemu.
Bo to jest wspaniały, ulubiony klub z historią.
ChodzęNaMotor. Po pierwsze dlatego, bo jestem z Lublina. Jestem wierny swojemu klubowi, chcę reprezentować swoją miejscowość, całą wschodnią Polskę.
Ze względu na emocje i też y, zainteresowanie do piłki nożnej i szczególnie dlatego, że y, wkręciłam się też w Motor od drugiej ligi.
Bo bardzo lubię tą atmosferę, to, y, bo kibice tak się po prostu złączają ze sobą i kibicują w jednej drużynie, wiadomo, Motorowi.
Po prostu Motor to jest dla mnie bardzo dobra drużyna.
Chodzę dla, na Motor dlatego, żeby doświadczyć wrażeń, emocji, żeby zobaczyć, jak nasza lubelska drużyna wygrywa i zdobywa coraz lepsze stopnie.